Dzień dobry!
Bauli.
Pauli!
Nie, niepoprawne hasło.
Let's go! MC Janek Station. Jezu, jak ja dawno w to nie grałem.
Bauli.
Bauli. Dzień dobry, proszę się przywitać, przedstawić. Proszę się przedstawić.
Bauli.
Przedstaw się!
Bauli.
To ty się przedstaw.
Wafel Bauli.
Ty? Teraz. Przedstaw się! Nie słychać cię.
Czego?
Przedstaw się.
Bauli.
Ja nie mogę. Tigerek. Czemu w ogóle macie taki sam kolor?
Nie! Ona mnie skopiowała.
Nie, on ma fioletowy, ja mam niebieski.
No, jesteś daltonistą, zapomniałeś?
To samo.
Jezu, jak ja dawno w to nie grałem.
Pany, pany, podnosimy, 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 podnosimy. Powoli, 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 powoli. O, jest.
Tak.
Czekaj, pod czym była mapa? Pod tabem. Lalka gdzieś jest.
Ej, a jak się robi emotki, bo da się jakoś w tej grze? Chciałem, żeby był update. Jak ty to robisz?
Szóstka, szóstka, piątka,
O, o kurwa, dziecko!
siódemka. Gdzie jest kaszka?
Paweł, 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 Paweł! Ja nie wiem, czy my wyjdziemy z tego sami.
O fuck. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Ależ... Czemu?
Przecież tam był gościu.
Znaczy...
O kurwa.
Zjebany się.
Czemu? O kurwa.
Ała! Bauli!
Pauli!
Bauli!
Pauli! Pauli! Uciekajcie! Przyjaciele polegli.
Bauli?
Pauli? Wszystko dobrze? Bonsai. Dobry.
Siema.
Cześć.
Furas poszedł w tamtą stronę, a tam jest ta lalka dziwna.
Dlaczego ona zawsze zostawia? Nienawidzę go!
Czekaj, ile mamy mieć? 8900. Możemy to odnieść.
Chodź tu, tu jest dużo, ale tu jest dużo, chodź tu.
A, czekaj, to wezmę to.
No weźmy. O kurwa, czekaj. Dobra, chodź, chodź, chodź. To jest dużo lutu.
Ja to położę to tutaj.
Tak, koronę ci na łeb założę. Stój.
Tylko powinniśmy to odnieść już, bo żebyśmy mieli...
Masz koronę.
A nie, bo mamy mieć jeden, jeden tylko, to nieważne.
No tak, jeden kłod. To co za drzwiami tu jest? Zegarek ze Szwajcarii.
Dobra, czekaj, bierzesz ten wózek?
Mogę.
Dobra, bo ja tutaj... O kurde. Cofaj, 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 cofaj.
O kurde. To zamknij drzwi! A co tam szło?
To takie czerwone coś. Nie wiem, co to jest.
To co cię kopło?
No.
Nie wiem, czy my wyjdziemy z tego cało.
Cześć.
Nie.
Nie wiem, to było jakoś tak, że niektóre za dźwiękiem, niektóre za czymś i właśnie nie pamiętam, co tak działało.
On normalnie chyba po prostu łaził. Że tu nie wszedł.
Nie widzę.
Że tu nie wszedł.
Dobra.
Czekam na was przy statku, kiedy wy przyjdziecie i ruszycie dupę.
Dobra.
Ała.
Sorry.
Sorry. Słyszę coś. Gdzie on jest?
Miał być przy statku, a go nie ma.
No właśnie. Nienawidzę, gdy się rozdziela.
A, bo on chyba nie żyje.
Dlatego nienawidzę, gdy się rozdziela.
Ała!
Ui.
Bauli.
Pauli. Dobra, jesteśmy. Ty przestań się rozdzielać, kurna, bo ci zakatrupię.
Pierdu, pierdu, tracz z dwóch to wy tracza zagrowaliście i z dwóch pokoi dalej mnie zabił.
Ta. Dobrze, ty.
Dobra, staminę bierzcie.
Co to jest? To jest latanie? Jakie rzeczy są w tej grze? Ja biorę siłę.
A
Po co mam wykrywacz?
Czekajcie, bo tutaj gdzieś było do otwarcia.
No, aby wykrywać.
Nie pamiętam. Ej, bo mamy 18 tysięcy, a mamy 17, wykrywacz nie bierzemy.
O.
Jak to nie bierzemy wykrywacza?
Nie wiem, bo nas nie stać na przykład na wykrywacz.
Jakie dźwięki tutaj. O kurwa.
Ja pierdolę.
Upsi, upsi. To co bierzemy?
Stamina, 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 stamina friend.
A siła jest?
Jest.
Dobra. Tigerek! Kurde. <laughs> Jak cię zgliczowało. Co, każdy stamina ma?
Czekaj, co to jest? Ta.
Paweł, chodź na chwilę. Wafel!
Czekaj.
Wafel!
Czekaj!
Wafel! O nie.
No mówiłam, czekaj!
Ale ja nie mogę czekać, by się zaczęło. Chodź tu. Wafel! Tigerek, kocham cię bardzo. Tigerek! Whee!
Otwieraj to.
Chodź, Tigerku! Popatrz na mnie!
Nie.
Popatrz na mnie. Już się lubimy.
Te, coś tu jeszcze jest. Tylko nie wiem gdzie.
Ja mam
Teraz. Dobra.
Diamond. Puchar.
No. Bauli.
Kurwa, chodźmy stąd.
Fura, zbierz to.
Tu jest, chłopaki, dziewczyny, chodźcie, bierzcie to.
Ła, śmieciu, rozbiliśmy to prawie.
Dobra, mamy 10 tysięcy, możemy to teoretycznie oddać.
No. Ej, Wafel, a weź coś powiedz z tym.
Nie.
Co?
Weź coś powiedz z tą klepsydrą.
Ale co ja mam powiedzieć to?
Powiedz Bowli.
Bowli. Jedzie baba na rowerze, i nam się nie przyjdzie, robi, robi, bobi, bobi, robi. Nam się nie przyjdzie, że zapiszczą hamulce, ten babie, wszystko wolno baba, i te, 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 babie, wszystko wolno baba, baba na rowerze, sa, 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 sa.
To jest coś pięknego.
Ruszacie dupę?
Ta?
Czy ruszamy dupę?
Ruszacie dupę, tam są dwie rzeczy na dwie osoby.
Ja jestem silny. Bauli, bauli. No. <laughs>
Ej, czekajcie, czekajcie, bo gdzieś tutaj jest jedna rzecz. Mam.
Help.
Powinniśmy oddać to.
Tak.
O czym gadacie? Jeszcze te pokoje skończmy.
A, zachłanny. Ej, mam tu coś, Wafel.
Ta zachłanna to jest twoja matka.
Gdzie jesteś?
Tu nad tobą, złap to.
Gdzie kurwa nade mną?
Nad tobą.
Łap, łap, Promil!
Ty to łap. No i co żeś zrobił?
No. Dobra, weźmy to, zanieśmy po prostu.
Poczekaj, czekaj, mam puchar. Oj, sorry.
Au! Au! Zanieśmy to. Pany.
Ja ciebie zaniosę. On bierze wózek.
Bauli?
Weź tam, patrz przed nas, czy coś nie idzie.
Ale ten puchar pożyłeś, tak się na podłodze.
Na lewo.
O kurwa!
Jest tu, lalka, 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 cofaj, cofaj. Dobra, idź, idź, idź.
Nie, ona tu nie idzie.
Idź. Wystaw mnie trochę. Puknę. Jest tu, cofaj, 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 cofaj.
O kurwa. O kurwa, Wafel.
Biegnie, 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 biegnie.
<laughs> Chowaj się.
<laughs> I on znowu umrze.
Rel. Wafle. Czemu widzę twoją dupę?
Co?
Widziałem cały czas twoją dupę.
A on poszedł tam to ten zrobić.
Jak poszedł.
On przeszedł jakoś.
Ale on się wrócił. A.
Na pieniądze skoczyły, widzisz?
Jak to zrobił?
Teraz będziemy musieli iść do drugiego tego.
O nie. To się źle skończy. Ła, kurwa.
Czekaj, ja drugie...
Ja ci oddałem życie przypadkiem.
Nie. Bo miałam full życia.
Ja mam 90.
To nie wiem.
O, spotkał ją. <gasps>
O kurwa. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Baba bez rowera. Jestem tylko winem. Wafel.
Co? <laughs> Cześć. Cześć, Bauli.
<laughs> Cześć. Musimy tam sprawdzić.
Kurwa, chciałam jej zamknąć drzwi przed nosem.
Chodź.
Idę.
Te swoje.
Tylko gdzie jest wózek?
Kostka.
No, tylko... Chłopie, gdzie jest wózek? Bo to jest ważniejsze.
Nie wiem, wiem.
Najpierw musimy mieć wózek. A wózek jest...
Ale nie wiem, gdzie on zostawił.
Tutaj jest jego głowa.
Mam wózek! Wafel!
O!
Mam. Chodź tę kostkę, chodź.
Czekaj, ładuję go. Czekaj, bo musiałam go naładować. I ja znalazłam ten.
Co?
Ojej. No. I teraz prosto trzeba. Chodź, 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 zaprowadzę cię do tego. Tu i tu.
O, kłod. No to sprzedajmy to chyba.
No i skończmy to. No. I teraz musimy wrócić do tego.
Ból, ból, ból.
Dobra, chodź. To co, wracamy teraz?
Tak, tak. O kurwa, gremliny.
O, siema.
No spierdolił już.
No.
Nie. Przestań się rozdzielać. Ła.
O kurwa! Lalka, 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 lalka.
Lalka patrzy się. Game, game. <laughs> Nie, Wafel. Wybaczcie mi, przyjaciele. Ale że furas się wywalił, no co za debil. Co to za małpkę bus?
A ciebie wyzywa.
No bo to jak się mógł wywalić, no debil.
No dobra, to kupujemy pistolet i zajebujemy Promila.
Nie.
A, patelnia też styknie.
Sprint speed upgrade.
Kaczusia.
Stamina.
O kurwa!
No kurwa, kto?
A nie wiedziałem, że kaczka wybucha!
Ja pier...
Bauli.
Wiedziałem, że to powiesz.
O! Mam coś. Ukulele, znaczy gitara.
Ele.
Mógłby mi ktoś... Nieważne.
Mogę.
A, nie martw się, to że skoczyłem po ukulele, to drobnostka.
Padł. Esa.
Musimy uzbierać 14 tysięcy.
Ła. Ja ci gram na gitarze, a ty co?
Bauli.
Czy coś tu jest?
O kurwa, dzieciak.
Wait.
O! Promil?
To...
Chcesz oglądać coś na telewizji?
Nie, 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 ja wiem, co tam jest.
Wafel, chcesz puścić telewizor?
Co tam jest? Nie.
Jak to nie? No chodź, poglądamy.
O kurwa, coś tu jest.
Kiedyś się na to nabrałem. No to jest dziecko, nie patrz na to!
<laughs>
Przecież w poprzedniej rundzie też był. To było. Chodź, waflu. Zabiorę cię na statek. No, chodź, no chodź, no. O, duchy, o nie. Nie, wafel, nie!
Promil?
Nie idź tam, nie idź tam, tam jest potwór, tam jest potwór, tam jest potwór, tam jest potwór.
Komputer znalazłem w kiblu. Ale ja komputer w kiblu znalazłem.
Fajnie, uwaga, bo duchy też są.
Jakie kurwa duchy.
No, kradnące ludzi.
A to... No to się kradnie. <gasps> O kurwa!
Wazon mam, mam wazon.
Te, chodź do mnie.
Poczekaj, bo tylko musisz sięgnąć.
No Jezu. Gdzie?
Tu. No już nie mam jednak. O kurwa, cicho, cicho.
Coś tu. O, jest tu to. A cicho, on po wzroku idzie, a nie po dźwięku.
No myślę, że jednak tak i tak.
No po wzroku, bo mnie zauważył.
To co się pokazujesz? Wracajmy.
Chodź, chodź do mnie, chodź. W kiblu się schowajmy. Szybko. Chodź do środka.
Ja pierdolę.
Zniknął.
<laughs>
Dlaczego mnie zabił?
No i tyle. No to co, pany, góry?
O, można.
Wznosimy się.
Game over. No to co, czas na walkę.
To był zwykły, nietuzinkowy dzień.
A!
Kiedy wznosiliśmy.